Dzień dobry, 30 vlog. O, maseczka mi spadła. <laughs> W papuszki czy w tukany? Generalizując, plan na dzisiaj jest taki, że jadę po Adixa i z Adixem jadę po psiaka. Pierwszego psiaka mojego w życiu. Dlatego, że oczywiście wychowany byłem ze zwierzętami, wiecznie w kółko wszystko. O, ja widzę, że będę miał pasażera na gapę. A gdzie to się barabasz ładuje? No. Pierwszego mojego, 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 bo tak to była żona, miała psiaka. No niby jak byliśmy razem, to ten, ale jak się rozeszliśmy, no to go zabrała, więc to będzie mój. I powiem wam jedno doświadczenie, a już powinienem jechać, bo jestem troszeczkę spóźniony. Ja pierdziu, szukanie psa po hodowcach. Finał tego jest taki. Jeżeli ma być fajny psiak z fajnej hodowli, to w tych hodowlach trzeba się zapisywać, czekać miesiącami. To, co sprzedają, to różnie z tym bywa, z tymi rodowodami, z tym pochodzeniem, czy to nie będzie chore, czy to będzie chore. Natomiast pani, do której jadę, po prostu w związku z tym, co się dzieje na świecie i na rynku, ma wycofane dwie rezerwacje na zagranicę, więc no nie mogła się męczyć, nie mogła męczyć tych psów i wystawiła po prostu na sprzedaż, bo tak to reszta została po Polsce rozesłana do hodowców, więc będę wybierał między jednym chłopcem a drugim i tyle. Dobra, widzimy się pewnie niebawem. Wczoraj oglądałem poprzednie serię vlogów i faktycznie gorzej to prowadziłem. Zaczynałem od tego, że mordeczki, wczoraj tylko 10 tysięcy łap wbiliście i tak dalej, i tak dalej. Teraz staram się być bardziej luźno, ale jestem bardziej karany, tak jak wczoraj w komentarzach. Nie wiem, o co chodzi. Ale jak się komuś vlogi nie podobają, to przecież nie musi ich oglądać. No dobra, czekam na Adiego. Adi nadciąga. Ma stylową, szykowną maseczkę. Bardzo mi się to podoba, tak? <laughs> Podoba mi się, podoba. Moment. O, już otworzę. No i co z tego, że każdy wie, jakie to auto, jak takich aut jest setki, tysiące na ulicach. Pokaż się bez brody. Ha, a już ma też kłaki. Pici kłaki, ale są. Powiedz mi, Adrianku, jak to jest wstawać o tak nieludzkiej porze?
Słabo.
O
Jest taki obrazek, gdzie leją człowieka, który leży na ziemi z paru stron. Tak wyglądają moje budziki o takiej porze.
której poszedłeś spać?
2:30.
Jak to jest, jak się pracuje w IT? IT, dobrze nazwę to? No tak, no poniekąd tak. Dobra, lecimy. Mamy przed sobą 3 godziny drogi co najmniej z 240 km, więc no, to się zobaczymy na miejscu. Dobra, jesteśmy na miejscu. To powiem wam, wybór między dwoma braćmi będzie ciężki. Chodź. Chodź. Zobaczcie maleństwo, jakie ma łapki.
Ty lubisz kamerę? Ty nie lubisz kamery? No i który z was? Który z was ma jechać?
Gdzieś tam ten...
Tamten kotek goni. To może być dobra sugestia. Ech, ciężko będzie. Spokojny jesteś, nie? No jakie ty masz łapy. Zobaczcie, jakie to są maleństwa.
Ojciec.
Ojciec, tak.
Jeden wer.
Może coś zrobić, tak? Czyli lepiej się odsunąć.
Tak. I to właśnie, to jest ten terytorializm.
Denvi. Flash.
A to jest właśnie namiastka Winnera, czyli tego spokojniejszego.
Flash. Chodź.
O, generalnie.
Chodź coś. Cześć. To jest okej. To jest wszystko w porządku.
Ale gdyby teraz zaistniała sytuacja, że nagle zostanie ręka podniesiona, czy nie daj Boże szarpanie właściciela, z automatu jest atak.
To oba są już na grzbiecie, nie? Wtedy pacjenta.
Ile on waży?
Już 90.
Coś koło tego. To są właśnie dwa największe Bernardyny w Polsce, które w tej chwili biegają po ringach.
90.
I no jak widać do małych nie należą, a jednak 100 kilo nie mają i mieć nie będą, bo to już...
Tendencja 100-kilowych psów już dawno przeminęła i...
To ja dzisiaj właśnie chciałem wam wyjaśnić na vlogu, bo żeśmy wczoraj chyba z pół godziny siedzieli na słuchawce i wyjaśniali sobie. Dobra, zobaczymy, co się okaże, ale ja chyba jednak bardziej z oazą spokoju wolałbym.
Nie?
No, tak, nogi miłe. Śliczny jesteś, nie? Grzeczny jest w podróży. Uślinił całe auto z tyłu. O, kamera nawet. A jakim cudem kamera się uśliniła? Chodź. Chodź. Niestety chyba nie zamknę dzisiaj tego vloga. No chodź, maleństwo, zrobi siuśku. Tak, tak grzeczny. Już na smyczce idzie. Nie zamknę tego vloga dzisiaj. Niech on się zaaklimatyzuje w domu. Niech się załatwi. Ale co się odblecze, to nie uciecze. A. No, żeby się nie stresował. W lesie nie trzeba nosić maseczek.
Mogę ściągnąć.
Chodź, winner. Chodź. Zobacz. Zobacz tu. Zobacz tu. Chodź. Zobacz. Tu zobacz. Oj, będzie walka. A nad imieniem myślę, że wspólnie pomyślimy. Tak jak chcieliście, możecie już dawać propozycje. Co z tym obiektywem, cholera? Jak ty to robisz, że z tylnego siedzenia zachlapałeś mi obiektyw? Nie wiem.
Aha. Ja se usiądę i posiedzę w lesie, tak? Dobra, plus. Miało być siku i kupa. <laughs> Gorzej jak wujkowi załadujesz kupę z tyłu na siedzenie.
To ty będziesz jechał z tyłu później.
Dobra, widzimy się jutro, dzisiaj już spokój. No nie zdążę, po prostu fizycznie nie zdążę tego vloga dociągnąć, zmontować, wyrenderować, wyemitować. Więc spoko. Dzień dobry, środa, po 8 rano. Od 7 wstałem, bardzo ciężka noc. Na razie z roboczym imieniem Winner. To wy dzisiaj wybieracie o 20 imię, a od jutra już tak będzie się nazywał. A propozycji jest kilka, bo jest Hulk, jest Marley. Tak, Marley, ten Marley, no właśnie. No i do tego jeszcze był Kokosz. I <laughs> ktoś usłyszał, tak? Dzień dobry, chodź. Nie umiesz być sam, nie? Spał w domku grzecznie. Miałem problem rano, żeby go nakarmić, z miski nie chciał jeść. No ale jak się już rozsypało, to poszło. Kubkę zdrową trzasnął wczoraj, nie? No. A ile ty wody chłepczesz? No właśnie. Dzisiaj wszystko muszę zwymiarować, bo będzie miał budę, będzie miał swoją zagrodę całą. On tak wychowany był. Poza tym w domu to on się strasznie męczy, jeżeli chodzi o temperatury. Myślę, że idzie ze mną, tak? No chodź. Chodź, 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 chodź. Maleństwo. 30 kilo szczeniaczka. Myślę, że to będzie twój rejon cały. Tutaj odtąd, aż tam do drzewa. I tu będzie buda, a tu mu się zagrodę zrobi. I na czas spania i jedzenia będziesz siedział w końcu, a na czas psocenia i spacerów będziesz wychodził. I tak będzie najlepiej. Pokaż widzom, jaką masz łapkę, daj łapkę. No, pokaż. Zobacz, jak kopytko. Ty przyjazny jesteś, nie? Do kamery. Jak ty się fajnie ślinisz, nie? Zobaczcie. <laughs> Siad. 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 No, siad. Siad. O, bardzo dobry pies. <laughs> To jak go nazywamy? Budę to już wiem, że teraz mu tymczasową wezmę. A już dzwoniłem na zamówienie, zrobimy taką fajną, dużą. Jak trzeba. Bo on ma teraz 30 kg, ale do 85 spokojnie podjedzie. 90 może. O, ty jesteś friendly, nie? No niestety problem z kotem. <laughs> Dostałeś w dziób wczoraj. Czekaj. Daj oczko. Daj oczko. Daj oczko. O. Dostałeś w dziób wczoraj od kota, nie? No trudno, chodź. Teraz się do dworu przyzwyczajaj.
Czemu te z michy nie chcesz jeść? No chodź. Już polubiłeś, tak? Będziesz moim ziomalem. No to chodź. Chodź. No chodź. Chodź. Chodź, uwal się. Masz swoje legowisko. Chodź. Leż, wypoczywaj. Całą noc czuwałem, jak ci się tam wiedzie. Gorąco mu było w domu. Wiercił się, z całym kojcem jeździł. Lewo, prawo, ale rano to jak stary. Zamulony. Wstać nie chciał. No, no. No weź, odpoczywaj. Kamera. No. A i film oglądałeś wczoraj jeszcze, nie? No. <laughs> No dobra. Idę zdjąć wymiary. Czy idziesz ze mną? Chodź, zdejmiemy wymiary. Wcale mi nie ułatwiasz. No tak. Zbuduję ci. Dobra, to mamy 4 metry. Cześć, Rudy. No? Kto cię pacnął wczoraj w twarz? <laughs> Bez spin mi tutaj, chłopaki. Bez spin. Dobra. Teraz drugi wymiar. Na 5. Tak, choinka, znowu będziesz przekopana, sorry. Na 3,70. O, tu swędzi, tak? Tu, o, tu najbardziej. Tu coś swędzi. Cały czas coś tu dokucza. No. Tata do pracy musi lecieć. Zobaczyć, co tam napsucili od wczoraj. I co? Wszyscy w pracy przeżyli beze mnie. No, no właśnie. Łukasz, jak się czujesz z tym, że już Ferrari możesz oddać? Będziesz tęsknił?
Nie.
Nie. <laughs> Nie. Stasiu, gdzie są vlogi? Ja się pytam. Hmm?
Są jako prywatne na razie. Czekają na odpowiedni dzień.
Tak. A ja...
No dobra.
Nie ma co rozpieszczać.
No zobacz, jest.
Gdzie jest go? No, poka.
YouTube Studio.
Poka, ile zarabiasz kasy na YouTubie.
Nic. Nie wiem czemu jeszcze.
Jak? No już $3 powinieneś zarobić. Coś poszło nie tak.
Aha, widzicie, ile Stasiu zarabia? 0,0.
Patrz, jest ukryty jeden.
Ty, ale czemu nie masz monety? Już powinny dolary się wyświetlić.
Nie mam, nic nie umiem z tym zrobić, nie znam się na YouTubie.
A nie, no 215 tysięcy minut, 240 tysięcy minut to jest moment, w którym się dopiero zarabia.
Jezus, to co on teraz zrobi?
No widzicie, widzicie? I nie oglądacie Stasia vlogów, a on się tam wygłupia z chłopakami.
Ponad 54% osób nie subskrybuje kanału.
A to normalne.
Aha, no to spoko, fajnie, nie?
Fajnie są. No nie, no bo ludzie, wiesz, ludzie bardzo często oglądają.
Bardzo.
A to tak jak ja, gdzieś coś przelatuje mi i wiesz, fajnie obejrzałem, no i czapka z daszkiem, nie? Tam...
Nawet łapkę ciężko zostawić, nie? Chociaż nie wiem.
Nie no, jest okej, jest okej.
Ale przekroczyłem próg 7000 subskrypcji. Nie wiem, może kawę z tego powodu zrobię.
O, widziałeś kawę? Co? Chcesz też kawę? Co? Ciasto? Ciasto, krówkę, krówkę.
Często będzie, jak $1 wpadnie na konto, wtedy będziemy szaleć.
A to nie, czekaj. Ciocia, weź daj mi ten dychę z tego, to zaraz wpadnie mu $1. Donate'a mu wyślę, analogowego.
To są ekstra pieniążki na głupoty z YouTube'a.
Na głupoty z YouTube'a. Wczoraj na stacji najlepszy numer odwaliłem, bo zabrałem do auta, jak jechaliśmy po psiaka rękawiczki. Nie wiedziałem, że są z innej parafii i jedną nałożyłem. Mówię, o, no i pan Paweł, XL, a druga SK, tylko zrobiłem tak pstryk i się rozpadła jak pomarańcza. No.
Ja to używałem, bo malucha brudnego dotykałem.
A to ci ciocia szyła?
Tak. Tak. A, muszę się czym rozliczyć za tamte maski.
Chcesz jeszcze jedną?
O.
No pewnie i...
Bo chciałeś 4 dla mamy, nie?
No.
To doszyłam.
O. Joj, wtukany. Dobra, idę zobaczyć, co tam na rejonie. Chłopaki czyszczą, sprzątają. Fajnie będzie, jak zaraz wszystkie graty skompletujemy do tej BM-y i fajnie będzie, jak już będzie ona mogła się tutaj nam kocić. No, i tak to wygląda. Ładna pogoda dzisiaj, panowie. To lepiej, żeby było zimno, niż żeby gwiździło i było ciepło. Ach, długi ten vlog dzisiaj będzie, no ale cóż. Update, jest godzina... O, minęła godzina dla seniorów, 12, 12, 12:35, Boże święty. Jedziemy po tymczasową budę dla psiaka. A już zamówiłem sobie... Weź ten, jak możesz klucze od tego, to bo jak go przestawię, to go już nie będzie. Jak cofnę to wideo. Po budę dla psiaka tymczasową, a zamówiłem na Allegro taką ręczną, góralską, ładną, już dożywotnią. No będzie na koniec maja, ale zobaczymy. No, to pakować się do miski i jedziemy.
O kurwa, ze 300.
No, słuszny pies, słuszna buda. Ale widzisz, jaka robota tak. No, tymczasówka, nie?
No ale pakę 10 jedzie.
Ta buda.
Ale ławki jutro, a w ogóle słuchajcie, jutro tam wracam na tą miejscówę, nie? Jak Spaceon zawijam ławki drewniane, sztuk 3 i 2 siedzonka mają z takich ociosanych bali zrobione i poskładane.
Fajnie.
Fajnie to wygląda. No a ja stół mam, więc ha, będzie się działo.
To ja montowałem.
Co ja montowałem? A, no
Pas.
patera, to ja montowałem ten pas, nie? Błażej.
Cała bezpieczna podróż odbyła się dzięki mnie.
Ja tam wejdę.
Błażej, jak będziesz niegrzeczny, to wiesz, pakujesz się do miski, nie?
Po dobrym melanżu.
<laughs> Tak będzie, nie? Po dobrym melanżu. No dobra, trzeba by skończyć tego vloga. Czy krótki, czy długi, już nie wiem. W minutach mi się powaliło, sorry za wczorajszą przerwę, ale z przyczyn technicznych nie było to wykonalne. No co, dziewczyny, teraz wszyscy płaczemy, bo trzeba zamówić opony do rama, dwie, bo jedna uległa szybszej degradacji przez większe tarcie o ziemię, więc dwie opony do rama to jest UA, UA. A więc tak, wybór imienia zostawiam wam, znaczy sugestie wasze, o, no. Więc przeanalizujmy jeszcze raz imiona, jakie się wdawały gdzieś tam w dyskusjach na Facebookach, czyli był Hulk, był Marley, był Kudłaty, był Kokosz, był jeszcze coś z olbrzymami było. No Hulk to był, to wiem, to pamiętam, ale jeszcze był Snoop. Więc jakieś takie 5 pozycji sobie przeklikajmy, ale mi się wydaje, że tutaj Hulk, czy Kokosz, czy Snoop, czy jakiekolwiek inne będą dość odpowiednimi, ale może ktoś coś z was rzuci zarąbistego, a reszta to wyklika do góry, więc to zostawiam w rękach ludu. Widzimy się jutro już w vlogach działkowych, choć tak nie do końca, jeszcze jutro dajcie mi troszeczkę czasu, bo jutro nagrywam 2 odcinki na miłośników. No i tyle, chcecie być na bieżąco z vlogami, subskrypcja, nie żałujcie też tej łapy tam na dole, bo w porównaniu do zeszłorocznych vlogów to jest zupełnie gorzej. Nie, sprzed 2 lat vlogów, o. Uciekam, trzymajcie się. Mówiłem, że będzie dobrze. No, w końcu będzie. Do zobaczenia jutro. Cześć.